Dobra, witam po krótkiej przerwie, a dokładnie trwało to z minutę. Prawie udało się jeszcze połączyć pod starą transmisję, ale no niestety zabrakło chyba kilka sekund. O B S myślał, że się podłączył pod starą transmisję, ale jednak YouTube powiedział: o nie, nie, nie. Pan to jednak tutaj nie streamuje tego. No dobra, to tak, to trzeba wszystko odpalać od początku. Ja ci kręcę. Dobra, jestem.
Siemaniu.
Sima. Niestety, ale nie zdążyłem.
<clears throat> Dawaj.
A prawie ogólnie się udało podłączyć jeszcze pod starą transmisję.
Tego nie zdążyłeś.
Jeszcze złapało mi stary czat, ale już później YouTube stwierdził, że zamknięta transmisja jest.
Ajajaj. Aj, karumba.
Dobra, trzeba, mus-, muszę się tu przeklikać.
Jaki masz na Faceicie nickname?
Eee, RanVolt.
A, tak po prostu.
Po...
No dobra.
No tak samo powinno być. Tak mi się wydaje. Ale zaraz zobaczymy jeszcze. Ja muszę tutaj poodpalać niektóre rzeczy. Bo zrobiłem szybki restart i odpaliłem od razu streama z moją mordą.
Hmm. Ja nie wiem, ten, ten Faceit to jest skomplikowany. Ja ci po prostu może link do mojego profilu wyślę, co?
No dobra. <laughs>
Ja nie jestem programistą, to ja się ciężko połapać. <laughs>
Ale to programiści właśnie pro-, mają problem z, z tym, tak jakby z odnalezieniem się w cudzym e, środowisku.
To może ja sobie złe studia wybrałem bez kitu. To powinienem wchodzić w kable od komputera.
Kurde, ale tamten stream się już tak roz... Co, co, co?
Powinienem wchodzić w kable od komputera na programie. <laughs> Dobra, wierni widzowie zostaną, tak.
No właśnie, zobaczymy.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Mam, mam nadzieję, mam nadzieję. Bo na razie jesteśmy zerem. A przynajmniej moja transmisja jest zerem. <laughs>
Ja to dzisiaj jestem w C S A zerem. Mam nadzieję, że będzie lepiej.
Uuu, a musisz boostować mnie.
No postaram się, postaram się. Chociaż takie levele piąte, to tam wiesz, nie?
Nie no, będą szóste. Chyba.
Dobra, piątki, szóstki, jeden pies. Grałem teraz jakiegoś premiera bekowego, to chłop, okazało się, że ma wola, nie? Konto kupione, prywatne, ustawione.
Nie wiem, ja tam ak- akurat ostatnio nie, nie trafiam na cheaterów, a przynajmniej twierdzę, że to są, nie są cheaterzy.
Ale przejebaliśmy przez to, że mieliśmy jednego zjeba, który zakręcił zero piętnaście.
<laughs> To chyba ja byłem w poprzedniej gierce. Bez kitu.
<laughs> Ale chyba nie, nie, chyba nie jesteś z Ukrainy, wydaje mi się. Więc to się nie zgadza.
Ta, to ja na drugim koncie byłem. Sorry, sorry.
<laughs>
Dobra, Faceit to tam pójdzie, dobrze.
Nie, no nie wierzę, pobiera mi się coś na anti-cheacie. Jak znowu mi będzie kazało zrestartować kompa, to zaraz zniszczę coś.
Nie, mi też kazał pobierać, ale nie musiałem wystartować. To chyba to samo, nie? Będzie ci, będzie ci.
No mam taką nadzieję. Oj, oj, oj. A wydaje mi się, że przez... Nie, no kurwa, no o co tu chodzi?
<laughs> Znowu restart?
No nie wiem, o co tu chodzi, ja pierdolę już to. Jebany anti-cheat.
To albo restart, albo wskakujemy na premier.
Nie, musi być, musi być Faceit.
No to czekam.
Poczekaj, jeszcze raz odpalę może. Może zmienić zdanie.
Ale unlucky.
Tak jakbym się w ogóle nie chciał zaktualizować. Nie no, kurwa. Uuu.
Dawaj, szybki restart i wracamy.
To teraz to odpalę pierwsze streama. Pewnie ty oglądasz tylko tego streama, więc aż tak nie szkoda.
<laughs> A ja wierny fan.
No to widzowie, jeszcze kolejny restarcik. I pierwszy odpalę z Faceita teraz.
Teraz już siądzie, teraz będzie dobrze.